Yo, siemanko, z tej strony Antek. Yy, witajcie w moim odcinku i na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy w Robloxa. Jesteśmy na Trading Plazie, mam swoje stanowisko. I dopiero się teraz dowiedziałem, że patrzcie, taki Titanic, taki ładny, takie ładne, trzynaście bilionów. Nie? I się tak zdziwiłem, nie wiedziałem, czemu nie kosztują tryliony, nie? Ale nie wiem, czy tak jest. O, bardzo ładny balonkat w ogóle. Chyba balonkat. Dobra. I dzisiaj sobie moż, i dzisiaj sobie poszukamy Hipomelona. Oczywiście nie mam tyle kasy, żeby mieć. Dobra, będzie? Jest. I poszukamy. Nie mam dużo kasy. O, jesteśmy. O, musimy nas do innego. Dobra. Y, sorry, że tak późno ciągle puszczam filmy. Nie mam czasu. Patrzcie, jak tanio. Tu, to co to jest? A. I patrzcie, jak to jest tanio. I po prostu to jest dla mnie bardzo dziwne. Ja to stanowisko rozłożę. Cyk. Jest wszystko wystawione. Można kupić. Można kupić? Można kupić. Dobra. Można kupić? Dobra, można. Tu są... O, ja się... Zobaczę scena... Ja, ja zarobiłem przed chwilą ile? O, Huge Hell Rocky. Nie jesteśmy. Zarobiłem przed chwilą... Weź te, weź te Huge Hell Rocky. pięćdziesiąt trzy tysiące. Znaczy K można powiedzieć tak naprawdę. Ile? To jest, to jest... Dobra? A co tu było? A to nie wiem, co tu można trafić. O. Tu klucz. Nie jest, nie jest dobra. Tu też jest dobra, dobra. Mm. A to jest... Dotknij. Jajo bym chciał sobie kupić. I za niedługo będę chyba właśnie jajko kupował. Kurde. A, bo sobie nie klikałem W. Dobra. No. Będzie, jest dobra. Tu piętnaście bilionów. Jak ten typ się nazywa? Dublet. Trade'a mówię. Aha. Nie ma trade'ów. To se złapiemy tego, co siedzi w tym Titaniczku. Jakoś. O, sobie jednak nie złapię. Kurde, za dużo tych Titaników.
O, sam siebie kliknąłem. Dobra, czekaj. O, co tak stanę? Jego profil, da się? Czekajcie. Czekaj, o. Nie mogę jego profilu dotknąć. Ale nawet nie ma jego niku. Prinzel. Dobra, a tu? Co to jest za typ? No, kurde. Mm, dobra. I to nawet chyba nie mam co szukać, bo... Yy, bo... Nie mam z kim się wymienić. I dobra, wpisujemy trzydzieści dwa K. I co bym mógł mi za to dać? Takie mam pety. O! Dobra. To ja się już z wami widzę, kiedy będę w normalnym świecie. No jeden. Dobra. Y, już jestem w normalnym świecie. Mam do odrabiania diamenty. No i już widzicie, to mam ile slotów? Nie, na pewno dziesięć. No, jak widać, bardzo dużo mam slotów. Jeszcze mi starczy na sześć. sześć i dwa. Ma bardzo dużo tych slotów. Gdzieś, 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 kurde. dwadzieścia cztery sloty na pety, a nie chcę wydawać. Dobra. Lecimy se na najdalszy świat, na jakim jestem. I to jest next... Nie wiem, jak to się nazywa ten świat. No to tamtą stronę. Dobra. Czekaj, bo się teraz... Tu miało tepnąć. Nie, nie wiedziałem gdzie. Czekaj. To ja idę do... Nie. Czekaj, bo mi... Nie chce mnie tepnąć na dobrą drogę. I nie wiem, w którą stronę. O, tutaj. Nie tepię na, to, nie tepię na dokładną arenę. I plus jest tych petów, y, petów, że szybko zbierają. A czy są dobre? No, kosztują. No mało. No mało. Ile? czterysta trzy. Myślałem, że będą trochę więcej kosztować w Pet Simulatorze. I osiem tysięcy... No nie, dobra. sto, sto łapek w górę i następny film. A jak nie wbijecie, to po prostu wleci może jutro film. Więc... Znaczy wy to widzicie jutro. Film z Pet Simulatora. Jak chcecie, to możecie mi wysyłać te Tu macie nick Antoni jeden dwa dziewięć siedemdziesiąt. Taki macie nick. I możecie mi wysłać jakieś gifty. I będę wam wdzięczny, bo, bo nie jestem dobry w jakąś tą, w tą grę. I mam nadzieję, że będę miał kiedyś Titanica. A w ogóle Huge'a bym bardzo chciał mieć, bo by się przydał. Dobra. Mam magnes, więc wszystko do mnie leci, jak stoję na środku. A, ich nie wiem, czy to jest dobra taktyka, ale jak próbujecie sobie... Mm, sorry. Jak próbujecie mieć dobre, to jak chcecie zbierać dużo diamentów, to polecam wam to i to. Bo wtedy wam to zbiera diamenty, a tu macie diamenty truje. Patrzcie. I tam wszystko zbiera. O, sobie wezmę. Dobra. I teraz już musimy mieć sztabę. I nie, jesteśmy chyba jeszcze daleko od tego. O, ja gdzieś byłem na dziewięćdziesiątym szóstym poziomie i musiałem zrobić rebirfa. Nie wiem, dlaczego tak jest. Ale pójdziemy sobie odblokować jaja na spawnie. Dobra. O, zaraz nowy event. Yy, tu jest. Dobra. Najnowsze jaja. Podobno są daleko huge. Jaki to... A, to jeszcze jedno co otworzę. O. A ile daje? A, dobra, ostatni raz. Ice slime? Jeszcze, nie, jeszcze raz. Sorry, ale muszę, bo są fajne. O, nieźle. Dobra. I czy są mocne jakieś te pety? No. Na pewno coś dają. Dobra. I ja sobie zobaczę, czy coś sobie tepałem. Dobra. Je. Dobra. Y, się tepię do ostatniego świata, w jakim jestem. Dobra. czterdzieści dwa. Dobra. I se szybko zbieramy. Ile potrzebujemy? tysiąc pięćset. Dobra.
Dobra, R. I coś się, i nam zniszczyć trochę. Dobra, możemy iść dalej. I niech zbiera. Sorry, będziecie chyba słyszeć myszkę w tle. I, przy, i jak będzie wam przeszkadzać, to piszcie. Trzeba tak stukać yy, myszkę, czy nie. Bo ja jej nie niszczę, tylko stukam, żeby było szybciej. No w tym jest problem, że to, yy, to szybciej idzie po prostu. I patrz, mam tysiąc, już dwa tysiące. I patrz, jak teraz będzie szybko iść. No, klikam. Znaczy dla mnie tak się wydaje, że to szybko idzie, może dla was nie. Dobra, już poczekam, bo te cztery tysiące to już będą, same sobie wejdą. O, muszę sobie wziąć diamenty. Dobra, cyk. Co tu kolej... O, co to jest? Co tu robi? O, szybko poszło. Łapka. Tak? O, już odebrałem. I łapki nie wiem, czy polecam zbierać, bo to trochę czasu zajmuje. O, kometa. A to na każdym świecie jest kometa. To coś daje? Nie, to się nie opłaca. To pójdę sobie tylko dotąd. Tu, a tu jeszcze jest kometa. Dobra. Nie wiem, czy to się opłaca chodzić. No, coś tam dostajesz, ale mało. I to tak na każdym świecie? A nie chce mi się. Ty, bo te komety nic tak naprawdę nie dają. Dobra. R. Możecie mi... Może zagramy kiedyś w Fortnite'a, kto wie. Czekajcie, wezmę sobie potki. To jest Elixir. Może biorę wszystkie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery. Nie wiem, wszystkie potki. I nie wiem, czy to idzie jakoś szybciej, czy nie. Dobra. Yy, Trust Hunt Potion. Muszę mieć rangę. Za niedługo będę miał ósmą. Dobra.
Dobra. I ja se, i pójdziemy sobie jeszcze teraz na Trading Plaza. Wystawię tam rzeczy. I dam wam znać, czy coś się udało sprzedać. Dobra. Y, już jestem. Mam tu już swoje stanowisko. Jak na razie zarobiłem pięćdziesiąt trzy tysiące. Kurde, co, i co ja tak odlatuję? Jak tak jestem na pierwszej kamerce? Stój. Ju. A, dobra, tak po prostu jest. I poszukamy sobie coś za trzysta tysięcy. Może coś będzie fajnego. To nie wiem, co to jest. Deska fajna. Dobra. Klucz. Kupiłbym, ale chyba nie. O, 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 co to jest? Epic Gift? Czekaj. Wejdę sobie jego. I sobie kupię nie trzydzieści. Czemu tak dużo? Nie. Czekajcie. Nie mogę wziąć jednego. Typ tego za dużo wystawia. A tego jakbym tyle kupił? Nie stać mnie. Czekajcie, tak odrobinę. Kto mi daje trade'a? Ktoś do mnie był? I kto mi dawał trade'a? Zaakceptuj. O. Inny gracz jest by... Dobra. To za chwilę. Zaakceptuję. A se poszukam. O, Titaniki. Stawia? O, patrz. I to jeszcze wystawię za wysoko, to jest zła. Poziom trzydziesty. No dobra, poziom trzydziesty, rozumiem. Trochę rozumiem. Typ już skończył. O! Coś poszło? O, ktoś kupił coś. Tylko co? Czekaj. Co tu było? Co tu było? Ej, nie pamiętam, co tu było. Klucze? Nie. Ale my teraz coś w bani, bo nie wiem, co ja sprzedawałem. Ile kosztują komety? Tyle. A otworzę dla was boksy. Będzie frajda. Dobra. Otwieramy pierwszy boks, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy. I co dostałem? Nie będę tutaj mówił nic. Dobra. I teraz wystawimy boksy z tych, z dwa tych, z dwa tych. A nie, nie mogę. Muszę wszystkie po jednym.
U, nie, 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 nie tak dużo. Jeden. A. Nie mogę tak? Czekajcie. Ile kosztuje? Dam za sto pięć, dam za, dam za sto pięćdziesiąt. Dobra. sto pięćdziesiąt. To jest dobra ocena? Dobra. Dobra. czterysta. Ale co ja za tyle wystawiałem? Ja nie wiem, co ja za tyle wystawiałem. Yy, zobaczę. A, to muszę coś usunąć. Ale to nie chcę tylko zobaczyć. O, to sobie nie muszę od kogoś odkupić, bo inaczej nie zobaczę. Ten miał. Skąd pamiętam. Nie, na samym początku. jedenaście tysięcy. Nie, nie będę tyle płacił za jedno. Nie, nie chcę. Muszę jedno, muszę jedno wykurzyć, czekajcie. Nie opłaca mi się, dobra, te. Co tak to, co to było to aż tak drogie? To nie to, to nie to. Jakieś pięćdziesiąt tysięcy musiało w takim razie kosztować. Mm. Nie, e. To też nie to. Nie. O, flagi są. O nie, flagi są tanie. Dobra, wystawię gdzieś z osiem i wystawię za dwa, za dwa pięćset. Dam dwa kropka pięćset. Dobra, coś mi się wydaje. Chyba dobra. Okej. Tak. Co chciałeś? Ile tam było? czterysta trzydzieści osiem K. Co byś mi za to dał, kolego? Pets, please? Nie, to coś ci tego nie dam. Mam takie. Takie. Co chcesz, takie? Mogę mu dać, ale niech schowa fety. O, to tu już mogę dać. trzysta. trzy, zero. A. Dobra, anulował. A ja tam miałem jeszcze z gościem. A, to był on?
Mm, dobra. Zazwyczaj oni mają... Jak? Aha, on jest owkiem, dobra. Nie robi tego. On nie ma. Dobra, spróbuję. sto, to ja chcę jedno. Da się? Da się. Dobra, kupuję. Nic się nie stanie. Tak, mam. A. To bez sensu, to... A myślałem, że to coś daje. Kurde. O. To źle zrobiłem w sumie. Ja to kupiłem. Na aukcji nic nie ma. Mm, wyślę komuś... O, tu coś jest. No nie wiem, czy to się opłaca mi się. To jest świetne. Bo kosztuje... No to, to jest dobra. Coś mi się wydaje, że goście ode mnie trochę kopiuje. Ale niech będzie. O, to, to jest, to jest dobre, to tak. Dobra. Pójdziemy se w trady i szukamy jednego gościa, którym jest... Chyba był to on. Chyba. Albo był nim. To nie on już, to nie, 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 nie. Albo był nim on. I może mógł być to jeszcze to on, bo ja nie pamiętam, kto to był. A nie chcę komuś spamić, żeby wszyscy będą nagle mieli ode mnie trade'a. A, już tak robiłem. Titanic Carrefour. Kto to sprzedaje? No, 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 no. A nie, to ja. Jestem debilem. Dobra, może ma jakieś... Nie, to są... Nie, to nie, to mnie na to nie stać. Kurde. Hmm. O, to jest ten. No, to jest on. Trade. Trade'a chcę. Aha. Ma trading. Nie, nie chcę go dać do znajomych. Cancel. I se jeszcze raz zobaczymy Titanic. Mojego ulubionego ze wszystkich. Titanic Neon Agony. Nie ma. Dużo jest tych Titaników w ogóle. Zwierzęta.
Piszę pet. Sorry. Mm. Co? A, ile kosztują właśnie takie? O, mil, po milionach. O. trzydzieści. To dużo. A, nie ma czegoś takiego. Dobra, sobie wiem, że są... Wziąłem za jeden diament. Dobra, może mi się przewidziało. Dobra. Kurde. Jeszcze jaja robisz. Nie stać mnie. Dobra. O kur... Czekajcie. Co tu gościu wystawia? Taki, takie jaja. Dobra, dobra. Gościu tu wystawia. No i jeszcze... Dobra, uspokoiło się. On, on już zarobił tak dużo? Jak on? Czy Refo jest z tego? Czy on nie jest... Idziemy na sam dół? Refo, re, Rafy, no. To jest Raf? Refo? A nie, to on ma trady. Dobra. No idziemy na samą górę, czy ja mu... A, dałem mu trade'a, tak? To jest on? Słuchajcie. Tak, to jest on. A, Rafy, jeszcze Rafy. Szukam Rafy, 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 Fary, Rafy, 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 Rafy. Ra... Jaks? Bo mi, jakbym chciał się z kimś potradować. Na przykład. O, już ci pokazuję. czterysta dwadzieścia siedem ka. Co możesz mi za to dać? Takie pety. Takie. Takie, to. Co? Ktoś mi kupuje rzeczy. I takie. Gotowy? Oj. Co mi coś kupił? Czy to były te? To jeszcze mu wystawię. Ile? No, dziewięć ka. Niech ma. Niech sobie bierze.
Będę czekał, jak ktoś będzie kupił. Dobra, to może będzie dzisiaj jeszcze <laughs> umieścił. Piszę, patrz. Czekaj. pięćset, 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 pięćset. Te, trylionów. Dobra, wrócę jak coś, jak uzbieram trochę pieniędzy. Dobra. Yy, nie udało się nic zakupić. Prawie jajeczko by mi się udało kupić. I był dla was content, ale się nie udało. I jest lipa. Ale se kupię troszkę. Nie. Za dużo. Nie. Dobra, dziesięć. Tak. No teraz wyjdziemy sobie do normalnego świata. Wyjdziemy sobie do normalnego świata. I sobie założę. I sobie posprzedaję. Troszkę drożej. O, o. Dobra. Chodzimy. Kupiłem dobrą ilość. Czy za małą? Chyba za dużą. No, za dużą. A ile kosztuje? Dobra. Będzie dobrze. Mam teraz całą armię szefów. Żartowałem. Dobra. Pójdziemy sobie jeszcze na świat, na ostatni świat. Dobra. Teleport. Muszę szybko, szybko. Szybko. I szybko pozbieramy na czterdziesty piąty. Patrz, jak to szybko idzie z tymi petami. Jeszcze to nie jest dobre. O, powiedz mi, że to jest dobre. Jeszcze to chwilkę. Dobra. Dobra. Idę sobie w ekwipunek. A, jak chcecie wiedzieć, jak się wchodzi, patrz, myszka jest tutaj, na kup, klikam F i wchodzicie. Dobra, ściągnę wszystkie pety. Dobra. Piękny kadr, nie? Dobra. I to jest koniec odcinka, bo już jest trochę długi, a nie chcę przedłużać, żeby weszedł w ogóle na YouTube'a. Dobra, więc pa.